Cześć, Domix, dzisiaj jestem bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie nagrywamy Dogefuta 20. Z niego jeszcze nie było filmiku. Był chyba filmik z Dogefuta 19. Tak. Wszystko Wam zaraz opowiem. W ogóle wczoraj nagrywałem filmik, ale dzisiaj go dopiero... Przepraszam. Ale dzisiaj go dopiero wysłałem na YouTube'a. I obiecywałem w nim, że dzisiaj jeszcze tak jakby nagram ten filmik. Czyli tak jakby wczoraj go nagrywałem, ale przesłałem dzisiaj. I obiecywałem, że nagram jutro, czyli dzisiaj, czyli rozumiecie. Dzisiaj doszła aktualizacja. Ostatni filmik był z Robloxa. To też na niego zapraszam, bo tak nie wszyscy oglądali, jak tam widziałem po lajkach i wyświetleniach. Chociaż trochę już widzów tam oglądałem. Ale nieważne. Mam tutaj Lightning Crowda, paczki potwieraliśmy i robimy SBC. Ogólnie miałem 8 milionów, ale mam 4. Zaraz będę miał 3. Robię SBC na właśnie pana Messiego. To jest najtrudniejsze SBC na świecie. Rozumiecie? Aż, przepraszam, aż 7 punktów. Pierwszy to jest. Proszę bardzo, wy skład z piłkarzami z Barcelony, to już tam nie pamiętam wymagań dokładnie, ale jest. Wy skład z Argentyńczykami, wy skład z zawodników z La Liga, wy skład o ocenie 88, wy skład o ocenie 89, wy skład o ocenie 89 i wymień skład o ocenie 89. Te dwa tutaj zadania, które widzicie, czyli te wy skład o ocenie 89 i te drugie identyczne, to one właśnie były identyczne wymagania, więc śmiesznie. Trochę bez sensu zrobione, ale nieważne. I teraz robimy takie, o takie. I tutaj musi być właśnie ogólna ocena zespołu minimum 89, zgranie 55 i piłkarze drużyny tygodnia niestety 1. Gdyby ich nie było, to by było właśnie identyczne takie jak do tamtego piątego i szóstego. Ogólnie nie patrzę się na zgranie już, bo tak naprawdę dojdzie tych trzech piłkarzy i tak naprawdę już zgranie mamy tak, za pierwszym już nam dojdzie dobre zgranie, tak. Ogólnie chodzi o to, żeby ci zawodnicy to byli, musimy właśnie na pewno z drużyny tygodnia jakiegoś trafić. Musimy albo kupić, jeżeli będzie za małe pieniądze. I musimy. I w ogóle to musi być dobry zawodnik.
Więc też, a tylko chcę zobaczyć jeszcze, no tam mam 82, jeszcze zobaczę, tak, 82. Muszę mieć 89. No mam tak naprawdę Nedved taki sam, Dalglish lepszy, Kroos słabszy, Essien lepszy, Aguero taki sam, Zanetti słabszy, Nistelrooy lepszy i Ter Stegen lepszy, więc wydaje mi się, że no by wychodziło, że 89, gdyby skład był złożony tylko z 9 graczy, czy 8. <clears throat> I tak naprawdę to mam... O! Okej. Okay. Na pewno na Lehmann z Free Player Picka. Sobie go sprzedamy akurat. Tak sobie otworzyłem, bo otworzyłem tak normalnie bez sensu i mi Lehmann wypadł. Dobra. Wydaje mi się, że chyba sobie tworzę 84 plus paki i spróbujemy skończyć SBC na Messiego. Tutaj. Jak nie ma światełek na górze, to znaczy, że o, Ones to Watch. To znaczy, że możemy pomijać, bo nie będzie nam potrzebne składu. Ja wam pokażę, kiedy będą światełka. Na razie nie ma. Takie spadające to nie chodzi mi o takie światełka. Pewnie rozpoznacie, kiedy są. Dembele. O matko, już 3 miliony. No co jest z tym 8-4? W ogóle mi nie lecą światełka. Już się powoli wkurzam. Dobra. Zrobię inaczej. Wejdę w sezony. Sezon drugi. Zadania sezonowe, zadania dzienne i mamy. Wymień się 3 razy, to ja się tutaj nie będę. Ukończę SBC 2 razy też nie zrobię i wygraj mecze tryb draft i mam wygrać 2 mecze. No dobra, to mogę zrobić. To zagramy sobie drafta. 4, 3, 3, 4 w nawiasie. Dobra, Krosik. Będę tutaj zbierał Primera Division, tak jak zawsze. Modric, Ferdinand, Ramos czy Piqué? Nie, Ramos. Na RTTF. To jest chyba RTTF. Z tego, co mi się wydaje, bo właśnie są takie rodzaje RTTF i mi się wydaje, że właśnie ten rodzaj Ramosa teraz, co mam, to jest RTTF. Ale nie wiem. Tak zgaduję. Ta nazwa mi tak pasuje do tych takich pasków. Dobra. Tutaj mamy, no, tego ja sobie weźmę, bo najlepszy overall. Bo ławka, o kurde, mogłem wziąć tamtego innego. O, ogólnie ma 188, więc fajnie. Ogólnie ławka też pomaga. Też pomaga w overallu. Dobra, weźmiemy sobie Trippiera.
Tutaj nam ten jest niepotrzebny, więc bierzemy Sissoko na futmasie. No tak. Perisic. No i napastnik. W ogóle jakiego? A, Morata, no dobra, to Joss sobie wejdzie. I mamy jeszcze Osimhena albo Ciano. Weźmy sobie Ciano. No i 5 graczy nam zostało do wybrania, nie licząc menedżera. Ulululululul. Dobra, tutaj nam się fajne karty posypały. Ogólnie weźmiemy Alberto, dlatego że nam podwyższy do Trippiera 7, a Griezmann jak się wymieni za Oyarzabala, będzie podwyższy tylko 6. Znaczy, tylko to też dużo, ale tak jakby mniej niż 7, wiadomo. Więc weźmiemy sobie Alberto. Na razie jeszcze nie mam 188, ale jeszcze sobie posegreguję posegreguję sobie ławkę w porządku, to wtedy może się coś tam podlepszy. Dobra, to ja już tutaj następnego biorę. Paredes. Tutaj bramkarz niepotrzebny, więc bierzemy, już chciałem wziąć na nim Aliego. Dele Alli. Uj, mamy Messiego, moi drodzy, więc chyba nam tutaj jednak podwyższy. No, podwyższył. Jeszcze sobie ustawimy ławeczkę i będę mógł zapisać ten skład. Bo zapisuję skład wtedy, gdy ma przynajmniej 186 i ma wszystkie, nie ma ani jednej kreski czerwonej. Wszystkie pozycje są na zielonym, nie, że na przykład SPD na SP. I wtedy, kiedy cała ławka jest uporządkowana, wtedy zapisuję. Chyba że będzie skład 189, to wtedy nie ważne, czy jest czerwona kreska, czy są żółte pozycje, czy ławka jest taka, czy taka. To już ten. Kiedyś grałem z typem, któremu się udało 190 zrobić na drafcie, to w ogóle był pogrom. I to jeszcze na drafcie takim, jak to się nazywa, mistrz draftów. I tam jest na czas. Jest na 2 minuty. Macie 2 minuty na uporządkowanie składu. Tam może, nie wiem, czy dzisiaj wam będę te zasady wam wyjaśniał, czy kiedy indziej. Jak nam się uda zrobić 189, to będzie bardzo fajnie. Ja się teraz nie patrzę, gdyby coś, na ocenę. Nie wiem, czy już podskoczyła, czy nie. Może podskoczyła. Nie wiem, jestem bardzo podekscytowany, czy teraz podskoczy. No nie, niestety nie podskoczyła, dobra. Zidane. No i cyk. Zapisujemy sobie.
Dobra. Kurde, już 9 minut zleciało. Prawie ten czas tak szybko leci, że głowa mała. O, w ogóle możecie napisać albo pod tym odcinkiem, albo pod poprzednim, gdzie nagrywałem Robloxa Pet Simulator 2. Tam w ogóle wejdźcie naprawdę, bo tam różne informacje, dlaczego nie nagrałem live'a. Znaczy nie dlaczego, ale tam wszystko tam wam powiem, jaka długa przerwa i w ogóle. Więc wbijajcie na ten odcinek. Nie będę wam dawał linku, bo sorry, ale nie umiem, może się nauczę. Zapamiętujemy skład. No i napiszcie, bo właśnie miałem wam powiedzieć, napiszcie pod tym odcinkiem albo pod poprzednim, co żeście dostali pod choinkę w Wigilię. Bo ja dostałem taką książkę z serii Magiczne Drzewo. Dostałem Gravitraxa, taka kulka, która jeździ po szynach. I dostałem takie Lego do składania takiego robota. Więc 3 prezenty. Dobra, 0, 0. 0, 0, 0, 0, 0, 0 i 1, 0. Dobra. 2, 0 nawet. Jest dobrze. Wiecie, typek miał 187, więc tak naprawdę no dobra. Takiej 185 nawet ma, dobra. Tutaj, okej. 1, 1, 2, 1 i koniec, dobra. Jak nam się uda wygrać całego drafta, będę bardzo zadowolony. Ogólnie mam Maradona 95, prawie najlepszą kartę z całego Dogfuta. Tutaj typek może mieć... Co? 179? O kurde. Oj, no to jest źle, jest źle, jest źle. Dobra, jeszcze jakoś można odrobić. Jeszcze można. Jest! Jest, jest, jest. A właśnie tak miałem przeczucie, że jak typek ma kontuzję, to że ja to wygram. Wtedy bardzo szanse się osłabiają. Dobra. Gramy z Adviset Repertoire 12. No i skład ma naprawdę dobry, chociażbym go nie zapisał, bo są złe pozycje, a nie ma składu 189. No zobaczymy, jak nam pójdzie. Ten Oxlade Chamberlain trochę mu przeszkadza w ocenie.
No i no, u niego to tak było dziwnie. Żółta kartka, żółta kartka, żółta kartka. Ta, kontuzja, czerwona kartka, a u mnie gol i żółta kartka jeszcze na typ. Ja tam czysto gram, a on tam mnie kosi. O, no i super. Dostajemy klub pack 80, 87 plus paka i ikon paka. Ikon pak jest na taki fajny, że nie wiadomo, czy będzie wersja bas, czy będzie wersja, czy będzie o Veron, czy będzie wersja może ta, czy będzie wersja middle, czy prime. Dobra, Verona sobie zostawimy. Jest bardzo dobrze, jest bardzo dobrze. Bardzo się cieszę, że trafiłem Verona i teraz Icon Pack. No nie, no jakiś słaby Makelele, kurde. Wolałem Pele. No, jak widzicie, Maradona, bo ja to sobie zaraz wejdę. Kolekcja, karty. Jak widzicie, mam tutaj Maradonę i Maradona to jest ósmy najlepszy zawodnik w tej grze. Potem mam 10. najlepszego zawodnika, czyli Messiego na toty nominowane. Dał mi go kolega, kiedy z nim nagrywałem filmiki różne. I no. I on mi go właśnie dał, a sam potem jeszcze dropnął tego samego. Więc też sobie potem wstawił do składu. Ja ogólnie miałem wcześniej tego Messiego. O, on mało kosztuje. A dobra, bo to nawet można sprawdzać ceny. Na przykład Zidane kosztuje 16 milionów. A takiego Pele już się nie da kupić. Da się kupić, da się kupić, da się kupić. A jeszcze się nie dało, a jeszcze się nie dało. Ale aż to muszę sprawdzić. Nie no, normalnie da się kupić. Da się kupić Pele. A nie dało się. Jeszcze wczoraj, jeszcze dzisiaj rano się nie dało kupić Pele. Ja wam to naprawdę gwarantuję. Ci, co mają Dogefuta i w niego grali, to mogą to potwierdzić. Bo naprawdę. Naprawdę, naprawdę, naprawdę. Dobra, wejdziemy sobie w SBC. Nie wiem, czy mi się uda zrobić tego Messiego. Bardzo bym się cieszył, gdyby się udało, no ale no, mam pewne zastrzeżenia, że właśnie, bo ja jeszcze muszę, kurde, tego. Wiecie, muszę i tak jeszcze dostać tego piłkarza z drużyny tygodnia. Dobra, jak on się? Fernandez, tak? Fernandez, dobra. Spróbuję, zobaczę, karta.
To będzie czarna. Co? W ogóle ja mam jakoś ten... Są dwie karty takie. A, Trossard i Politano, dobra, nieważne. Ale do rzeczy, do rzeczy, do rzeczy, do rzeczy. Drużyna tygodnia, znaczy drużyna tygodnia jest dużo. 324. I my mamy pójść sobie na 78. Dobra. I tu, o, jest Fernandez. On kosztuje, myślałem, że 9000. Nie no, ja przepraszam bardzo. A to jest przesada. No jak? Gościu, no jak może typek z drużyny tygodnia tak dużo kosztować, no? Nie oszukujmy się, no. Firmino, no już taki nawet Firmino 600 tysięcy kosztuje. I na dobrą sprawę, kurde, nawet nie powiedziała, o, widzicie, teraz są światełka. Właśnie teraz są światełka, albo będzie A, Torreira. Europę RTT. Czy to jest RTTF? Czekajcie, bo to jest Europę RTTF. W takim razie ciekawe. Dobra, nieważne. Ogólnie tak. Jak trafię teraz jakąś dobrą kartę i nie zejdę poniżej 3 milionów, jak wydam na Firmino 600 tysięcy, to go kupię. To go autentycznie kupię i będę miał zrobionego SBC. Teraz to głupie. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, są gwiazdki. Dobra. Włochy, Zola, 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 8-7. Zły, zły. Nie może być 8-7, musi być przynajmniej 8-8. Już się nie oszukujmy. Dobra. Drogba, Drogba, Drogba. Nie, Kane, dobra. Kane też dobry, Kane też dobry. Już niech będzie to 88. Najwyżej trzeba będzie coś podlepszać. Dobra. Ja nie kłamię i kupuję. Ja dla was to robię. No, dla was i dla siebie w sumie. Zresztą trochę też. Dla siebie to robię. Ale nie tylko dla siebie. Nie tylko. Żeby nie było. No i kupuję po prostu Firmino sobie. No co ja mam poradzić? Rynek transferowy, karta fioletowa, moi drodzy. Już się krzykuje. Firmino i 600 tysięcy. Dziękuję bardzo. 3 239 449 jeszcze mi zostało tych monet. No, zszedłem. Czy zeszłem? Chyba zeszłem się mówi. Nieważne. No i Firmino. Mamy to.
Zabiję się. Autentycznie się zabiję. Wydałem na Firmino 600 tysięcy, a teraz dowodnie chce mi udowodnić, że on nie jest z drużyny tygodnia. No ja przepraszam bardzo, to ja już po prostu ja nie wiem. Po prostu zaraz zabiję, no. Autentycznie, no. Dobra, daj mi tego Rodelina. Rodelin. No, ten czarny. O ci panie, 2 miliony 900 tysięcy. Ej, w sumie go sobie chyba... Chociaż może i nie. Dobra, najpierw sprzedaj mi Firmino, bo to mnie zaskoczyło. Sprawdź cenę 6... No dobra. To wystawię za 600 9 9 9 900 609 999. O 1 SC mniej. Wiem, że odcinek już trwa 20 minut. Poświęcę się. Poświęcę się i kupię tamtego. Tamtego. Teraz już zapomniałem, którego. Brawo, Dominik, będziesz szukał do 79. Dobra, już 81. 8. Dobra. 89, Rodelin, dobra. No to Rodelinie, mój drogi, kupuję cię i daj mi teraz tego Messiego, bo się zabiję. Zabiję się, normalnie się powieszę. Przepraszam, że tak dużo razy mówię, zabiję się. Ale to jest bardzo stresujące. Będę miał najlepszą kartę w całym moim składzie. I teraz, moi drodzy, pan Rodelin wchodzi do składu i rozstrzyga to wszystko. Tak chcę zakończyć to SBC 88 plus pack. Jest. Udało mi się wywalczyć. Zaraz będzie. Odbierz nagrodę Lionel Messi. No i jak widzicie, mam Lionel.
Już się bałem, przypomniałem sobie, że ma 96. Ale już się autentycznie bałem, że normalnie go nie mam. Dobra, coś miałem zrobić. A, właśnie, no bo ja dostałem w sumie paczkę 8-8, więc tak naprawdę też fajnie. No bo zobaczymy. O, Aubameyang, no dobra. 89. Nie wiedziałem, czy 89, czy 90. Dobra, też mam bardzo małą kasiorę, a jestem zadowolony. Ja już tutaj nie będę próbował zdobyć PS na PP. Ja się po prostu będę z wami żegnał. Oczywiście obejście filmik poprzedni i ten. No, znaczy po co ja mówię obejście ten, jak teraz go oglądacie. Nieważne. Tak czy inaczej, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jesteście nowi. Dajcie łapeczkę w górę, piszcie w komentarzu, co dostaliście pod choinkę, a ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!